Bëło to gwës 100 lat slôdë. Gbùr Matis Pòsłëszka ze Skrzeszewa sedzôł z białką Julą na régach i wëbiérelë bùlwë. Kòle pół czwiôrti pò pôłnim Jula wsta, cësna hôk i rzekła: Jô pùdã sã szëkòwac na różańc do Serakòjc, a të bôczë, co cë rzekã. Nôpierwi zasëpiesz bùlwë do kùlë, a tej pùdzesz do chëczi i dôsz dzeckù w sklóneczce zagrzónégò mléczka. Cëc tam dzes w kòlibce bãdze leżôł. Pòzdze òfùdrëjesz kònie, dôsz pruchóm wieczerzã, òmaklôsz kùrë, wnëkôsz gãsë, wëdojisz krowã i przecedzysz mlékò w ten strzédny kùfel, ale nôprzód gò dobrze wëmëjesz. Tej przewiniesz dzeckò, mù zasëszisz, a czejbë beczało, dôsz mù ten wiôldżi cëc z cëczerkã w gąbkã i tak długò bãdzesz kòlibac, jaż ùsnie. Pòzdze zrobisz òdżin w blace, ale nôprzód so ùrąbi czile sëchëch drewk i ùgòtëjesz wieczerzã. Nadżi klósczi z krëpama. Dôsz dzecóm, sóm sã najész, a mie pòstawisz talérz na blace abò wstawisz w rurkã do piécka. A tej so zrobisz wid. Le nôpierwi mùszisz so zrëchtowac lampkã, nalôc pétrolczi, wëcygnąc dacht i zalepic papiórã ten wëczidłi cylinder. Przë lampce pùdzesz do walczérza halac so brudné pieleszczi i je przepierzesz, wëwiesysz je bùten na płot, a czejbë padało, na linkã do piécka. Szaré mëdło je kòle pétrolczi na pòlëcë w kùchni. Tej pòzamiecesz jizbë, wëszorëjesz kùchniã i pòmëjesz talerze òd pôłnia. Kùreszce mie zasztëpùjesz mòje stôré strëflëska. Czej przińdã, tej chcã widzec ù nas pòrządk. Tak Matis zabrôł sã do robòtë wedle białczëny wskôzë. Zasëpôł bùlwë, biégł chùtuszkò dac dzeckù mléczka, wsëpôł fùder kònióm, wëdojił krowã, dozdrzôł swinie, òmaklôł kùrë, wnëkôł òwce i gãsë, a tej zrobił òdżin w blace i zastawił krëpë. Òskrobôł czile wiôldżich bùlew, zriłowôł na riwce, wëżął bëlno zrëwùnk i ùkùglił klósczi. Wpùscył je do krëpów, dobrze wëmiészôł kùrcwią i rozlôł na talerze. Czej wór kąsk òbwiôł, dôł troje dzecóm łëżczi do rãczk i rzekł: Terô le dmùchôjta i jédzta. Temù w kòlibce dôł grochòtkã do rãczczi, sóm jesz nie jôdł, bò nôprzód mùszôł zrëchtowac wid, a cemno sã robiło, bò bùten mżało. Doznôł, że felëc pétrolczi. Pòsłôł tej swégò 5-latnégò Francka do Żëda Mòzesa Hozendufta, co miôł karczmã òpòdle. Knôp przëniósł halwã pétrolczi za 1,5 dëtka, a tatk jã w chùtkòscë pòstawił na pòlëcã, bò òb cemnicą 4-latny Józk z 3-latną Julką sã pòbilë łëżkama. Tatk szedł do jizbë jich kąsk ùspòkòjic, a tej chùtuszkò nazôd do kùchni do swòji lampczi.
Wlôł pétrolczi, jesz kąsk madrowôł przë lampce i zakrzësył, przełożił krzëskã do dachtu, a ten ani rësz sã nie pôlił, le trzeszczôł. Próbòwôł jesz rôz, a tej sã doznôł, że to je czëstô wòda, nié pétrolka. Franckù, chtëż cë dôwôł tã pétrolkã? Kò stôri Mózes. Wejle to Żëdzëskò, gôdają, że mómë nôrzetelniészégò Żëda òkrąg, a tu môsz, smród dôł wòdë zamiast pétrolczi. Czej tatk sã tak serdzył na Mózesa, dzecëska w jizbie so pòdjadłë, a tej pòczãłë sã cëskac klóskama. Jedna klóska przez niedotemkłé dwiérze wlecała do kùchni i tatkòwi prosto w òkò. Tej gò paralusz rësził. Wnëkôł do jizbë, ale ne dzecëska sã chùtuszkò pòschòwałë. Pòd stół, pòd łóżkò, za szafã, dze le szło. Òn nick nie widzôł, le czuł, jak klósczi lôtają pò jizbie. W taczi cemnicë òn so nie widzôł jinszi radë, jak zmëkac nazôd do kùchni, nigle drëgô klóska nie zalepi mù te drëdżégò òka. Na szczescé przëszła Jula. Co? Wa môta jesz cemno? Jo, bò wejle to smrodzëskò dało nama wòdã zamiast pétrolczi. Të, nasz Hòzenduft bë nie zrobił. Chto wié, co të môsz w lampkã wlóné? I szła òbôczëc. Zjãła dwie sklónczi. Jo, jo, jô to widzã, co të môsz pòrobioné. Chłopie, jes të bez mùskù, kò të môsz swiãcony wòdë w lampkã wlóné. Hewò je sklónka fùl pétrolczi, a swiãcony wòdë le pół. Terô le chùtuszkò wëlej z ti lampczi tã swiãconą wòdã w òdżin, a wlej tu z ti bùtlë. Za chwilkã sã rozwidniało ù Pòsłëszków. Mëmka wlazła do jizbë i jaż rãce załóma na ten jôcht z klóskama. Ale dzecëska sã chùtuszkò ùstatkòwałë, bò z mëmką przë widze to nie je z tatkã òcemnicą. Chcemë le so zażëc.